Nie chcę uczestniczyć w tym gównie, które jest aktualnie teraz, więc no. Kurwa mnie, jak wchodzą jakiś tam youtuberzy, co mają 2000 subów i piszą mi pozdro, zaśmiecają mi czat. Bo ja do nich nie wchodzę, ja tego nie robię. Wkurwia mnie to, jak YouTube polski wygląda dzisiaj. Kiedyś był zajebisty. Dzisiaj jest jaki jest. Nieważne, <laughs> czy jak mnie wyzywacie w tych komentarzach, to nie zmienicie mojego podejścia do aktualnej sytuacji na YouTubie. Po prostu jest chujowa, no. Co wam powiem. Był w zeszłym roku... Zeszły rok to był rok dram. Ten rok jest rokiem patologii. W przyszłym roku pewnie będzie jeszcze coś gorszego, bo nie wierzę, że będzie dobrze.
Fuck him. Planting base.
Zmutuję ich sobie, bo przecież nie chcę ich słuchać. Na przykład już mi się odechciało, kurwa, tego live'a na przykład. A było super. Voice enable 0. Ja mówię, ja teraz polazłem w e-sport. Mam dwie świetne drużyny w CS-a i jedną świetną w LoL'a. Skupiam się na tym, przynosi mi to frajdę. Pomagam im jak mogę. Szkoda, że nie mogę mojego YouTube'a robić, ulubionego. Rushing B. Watch out middle. No zobaczcie, na przykład teraz mnie wyzywają widzowie Patusa i okej, zobaczcie, jaką on sobie zrobił armię. Ale zauważacie to, jaką on sobie zrobił armię? Koleś, kurwa, którego na przykład matka napierdalała fikołki za donaty. Moja matka coś takiego zrobiła, kurwa, nie wytrzymał, nie? Nerwowo, nie? No ale taki przykład, nie? To jest dlatego mówię. I to jest złe, co się dzieje. To jest złe, co się dzieje i mi się to nie podoba. Na przykład jakby cały YouTube nagle w jednym momencie powiedział głośno, że to jest źle, że koleś tak robi, to widz, nawet kurwa najlepszy jego widz, powiedziałby, no kurwa faktycznie, tak nie może być. Wyobrażacie sobie taką sytuację, że wy tak macie w domu? I najgorsze jest to, że ci najmłodsi widzą, że to jest fajne i kurwa będą tak się zachowywać. To jest najgorsze. A widziałem na fanpage'u, jakich ma widzów, kurwa, więc mój kanał jest od 16 roku życia. Jego kanał powinien być od 21. Ale powiedziałem o tym głośno, jebać Isamu, bo nie lubi patologii. No. To promuje patologię na polskim YouTubie. To robi źle.
Nie wiem, na chuj zasłaniam to, wiatru nie mam w domu. Ale zróbcie jakąś wojnę dla tych, dla zasięgów. Zobaczcie tą wojnę tutaj. Bo wiecie, teraz kiedyś było tak, że jeden youtuber mógł się wypowiedzieć na drugiego youtubera temat. Tam wyglądało, że wojna była taka pół na pół, nie? A dzisiaj, jak większy youtuber opowie się o czymś złym, co robi mały youtuber, to jest kurwa zły, nie? Jest łapatol. Brawo YouTube, brawo Polacy. Dlatego, żem poszedł w esport. Wolę pomagać kurwa normalnym młodym niż gonić się w jakichś zasięgach kurwa z patologią. O, ja sobie popatrzę, co się jeszcze dzieje. No nie no, słuchajcie, ja wam nie mówię, na co macie tracić czas. Lubicie sobie na przykład wbijać gwoździe w kolana, róbcie to, to jest wasz wolny czas i jak macie czas, to sobie róbcie krzywdę, no. Jak chcecie na przykład, że oglądać typa, który no, zachowuje się jak się zachowuje, to sobie go oglądajcie, przecież ja wam nie będę mówił, tylko mówię, że mi się to kurwa nie podoba na przykład. A jest to promowane przez ludzi, z którymi wódkę piłem. To też mnie wkurwia na przykład, nie? A mówili, że kurwa nigdy w życiu takiego czegoś by nie promowali. No, ulicowość kurwa na polskim internecie. Wszystko dla zasięgów i wszystko dla wyświetleń. <clears throat> Tak wygląda właśnie polski YouTube. Kiedyś kurwa to my się naprawdę dobrze bawiliśmy. No nic, pamiętacie, kiedyś był taki... Kiedyś był Tiger i Cobra, nie? Ludzie się wybili. <clears throat> Na ich w sumie głupocie, tak? Na ich głupocie się wybili. Też w międzyczasie pojawił się bonus. Na głupocie bonusa też się ludzie powybijali. Teraz jest Magical, ale ludzie się wybijają na jego głupocie. Łapią wyświetlenia. Łapią wyświetlenia. Tylko że co najgorsze, Tiger i Cobra praktycznie już nie istnieją. Bonus tak samo. Dobry smok. Już niedługo Magical zniknie, ale ludzie, którzy nam zdobywali wyświetlenia, te wyświetlenia nadal będą mieć, tak? I suby. To mnie wkurwia, no. To jest kurwa wykorzystywanie. Albo ten koleś dorobi się siana i nagle zobaczycie, że stanie się kurwa prawilnym youtuberem, który będzie mówił wam, jak macie żyć. A takich przykładów już mamy wiele na polskim YouTubie. No nie podoba mi się to, co się dzieje, co wam będę pierdolił. Zajebałbym taką kurwę. No tak.
Kurwa, to jest, ja nie mogę w to uwierzyć. Tak jakbym odpalił z live'a z tego, jak Rimba siedzi w klatce, sra, kurwa, sika i je. <clears throat> Big Brother, kurwa, w pokoju. Czy jak on by coś robił, jak już grał w tą Tibię, to jeszcze jakoś tam rywalizacja, coś, to już coś, no to teraz co tam. Ja jedynie z tego, co sobie widziałem, to szoty i kurwa, ja pierdolę. Jest mi przykro, kurwa. Jest mi przykro, że tacy ludzie, kurwa, pokazują to publicznie, co się dzieje w ich chałupach. Live'a mam. O ile to można, kurwa, live'em nazwać. Dołem zszedł, no wariat. Dobrze grają. Dobrze. Dlaczego ja mam mu zazdrościć? Moje tylnie koła, kurwa, od auta są droższe niż jego dom, kurwa. Ludzie, o czym wy mówicie? Jakiej zazdrości? Mi jest, kurwa, żal, że wy tracicie czas na gówno, kurwa. No i kurwia mnie to, że... Ja rozumiem, bo on sam szedł do góry i tak dalej, ale on jest promowany teraz przez to, że więksi youtuberzy nie mają tematów, używają jego, żeby nabić sobie wyświetlenia czy coś tam. To tak wygląda. Nie zrozumiecie mnie nigdy. Nie, nie zrozumiecie, bo wy w tym nie siedzicie. Ja tutaj jestem chyba praktycznie od początku. To tak wygląda. <clears throat> Ja wiem, co możemy wkurwiać i dlaczego, i co z tym można zrobić. To nikt tego nie ruszy, bo nikt gówna nie ruszy, bo śmierdzi. Ja zobaczcie, ruszyłem i zobaczcie, co mam na czacie. Widzicie to? Ale mnie kurwa napierdalają. Nikogo nie zabiłem. A zobaczcie, jaki jest syf. Ruszyłem gówno tylko. Zobaczcie. Jak mówicie, że mogę mieć ból dupy, kurwa? Ja już swoje zrobiłem. I nieważne, jak się skończy moja historia na YouTubie, ja już i tak swoje zrobiłem. Gdzieś tam delikatnie w historii tego polskiego YouTube'a moje Rage, czy tam moje The Walking Dead, czy też mój Outlast się gdzieś tam zapisał. Wydaje mi się, że tak w miarę pozytywnie. Zobaczcie, co się dzieje. A to tak jest, rusz gówno, a będzie śmierdziało. Ja pierdolę. Chodzi o to, że idźcie sobie oglądać tamte złe rzeczy. Idźcie, jest fajnie. Niech tam se przez okno wyskoczy czy coś, łapy se połapie. Kurwa, to jest dobre, to oglądajcie to, róbcie tak jak on. Bierzcie z niego przykład.
Pamiętajcie, że trzeba najebać się i zrobić z siebie downa też parę razy w tygodniu. Bierzcie przykład z tego typu ludzi. Nigdy nie bierzcie przykładu z ludzi, którzy w pewnym stopniu odnieśli jakiś sukces, tak? Bierzcie sobie tam, o, idźcie sobie oglądać i tam jest fajnie. Oglądajmy razem, kurwa. Zwierzęta, kurwa. Naćpany jest. Naćpał się. Kurwa mać, ja nie mogę w to uwierzyć. Matka, on naćpany jest. Matka wypierdala i spać. Nie, no tak, takie rzeczy się robi normalnie w domu, kurwa. Chyba normalne. Nie, to jest normalne na pewno przecież. 82 w 6. Nie no idźcie, idźcie. No przecież, że mam ból dupy. Jezu, JJ, ale mi napisali. Jesteście, ale niektórzy, kurwa, udani. Nie no, ja. Zobaczcie, tak to jest, jak człowiek wyrazi swoje zdanie na swoją opinię na temat jakiegoś gówna, nie? Jest, kurwa, śmieciem i to wiemy. Robi gówno, ale ludziom się podoba, tak? Kurwa, nie podoba mi się tylko to, że młodzi to oglądają. Weźcie przykład z takiego, zachowujcie się, kurwa, 2 tygodnie tak jak ten down, kurwa. Kończę ten mecz, to wejdę i pooglądamy, kurwa, to gówno.